Cześć, tu Gregor Team. <laughs> Jesteśmy, jesteśmy.
Cześć, Mariusz.
Cześć Mariusz. <laughs> Jesteśmy w terenie. Mamy patrola do, do pojeżdżenia. Proszę bardzo, nasz tutaj Nissan. Teren leśny. Proszę, kluczyk do szczęścia. Odpalaj. I my będziemy już jechać. Włączymy sobie tu takie dla klimatu światełka. No i dobra. No i dobra, już sobie napędź go sobie do trzech i pół tysiąca. No, napędź, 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 napędź. Lewa noga na podduszek. I puść gaz. Widzisz? I on momentalnie hamuje. Lewa noga na poduszku, ono tam jest. A tam właśnie. Widziałeś? Bez używania hamulców momentalnie żeśmy sobie przyhamowali. Lewa po śladach. Za chwilkę mamy pierwszą przeszkodę. Piękna pogoda, deszczowo było, teraz słonecznie. I teraz zwolnij sobie, zwolnij. Kątem oka tysiąc obrotów na obrotomierzu. Utrzymuj. Tak? I przejeżdżamy przed drzewko sobie, nie? Zrób to troszeczkę bardziej prawą stroną. tysiąc obrotów, tysiąc sto, tak mniej więcej. Dwoma rękoma kierownicę. Dobrze. Wolniej, wolniej, zwolnij teraz, bo ci nie zdążę powiedzieć. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Tam jest w prawej stronie taki podjazd, zobacz, widzisz takie ślady?
Aha, widzę.
Tam będziemy podjeżdżać. Jedź prosto maksymalnie tyle, ile możesz i skręć w prawo przed tymi gałązkami, żeby naprowadzić samochód do jazdy na wprost, tak?
Dobra.
Czyli na wprost pod górkę, żebyśmy podjeżdżali z kołami prosto. Wolniej sobie to rób, bo już, yy, i spróbuj tak troszkę bardziej bliżej lewej części. Tam podjechać. No spoko, dobrze będzie. Prostuj. Koło prosto i więcej gazu. I trzymaj do szczytu. Tak jest. I w lewo. Dobrze. Nie napędzaj się, jedź w lewo ostro. Będziemy przez tą przeszkodę tu przejeżdżać. Powoli, wolniej, wolniej, wolniej. Powoli. Jak przednie koła będą już do góry podjeżdżały, to dasz odrobinę więcej gazu, tak do dwóch tysięcy i będziesz trzymał do szczytu, tak?
Mhm.
Bo za szczytem, no, będziemy zjeżdżać oczywiście w dół, nie? Spoko.
Ekstra.
Z łatwością, co?
No, fajnie, fajnie.
I w lewo.
W lewo teraz, tak?
Dwójeczka. Jedziemy teraz w prawo, w dół. I tu możemy sobie popróbować trochę hamowania silnikiem, silnikiem na dwójce, na drugim biegu.
On się troszeczkę napędzi i zaraz przy dwóch tysiącach zobaczysz, że on będzie trzymał, już nie będzie pozwalał się napędzać więcej. Normalnym samochodem to już też byśmy już byli na samym dole, nie?
A, na dole.
Bez hamowania. A reduktor powoduje to, że zwiększa moment obrotowy, tak, przełożenia i dzięki temu on się bardziej po pierwsze hamuje. Mocniej, mocniej, mocniej. Po wyjeździe z lasu sobie jedziemy w prawo, dziewięćdziesiąt stopni, ten pierwszy prawy podjazd. Teraz w prawo, tak?
Tutaj, tak?
Tak jest.
O, proszę.
I tu jest to ci mówiłem, że ci może w prawo ściągać, poddaj się temu troszeczkę, nie musisz kontrować.
Mhm.
Utrzymuj e, około dwóch tysięcy obrotów, nie mniej. Dwójeczka. Ja ci załóżmy gdzieś tam zdusi, zmuli, to nie zatrzymuj się, nie zaciągaj ręcznego. Jedynka i lecisz dalej. Ale trzymaj gaz cały czas jednostajnie, bo jak odejmiesz, to go zdusisz i staniemy.
No, no, no.
Niepotrzebnie tak naprawdę, bo możemy przejechać. Za chwilkę sobie gaz odejmiesz, bo będzie uskok. Odejmij. Tak. Spoko.
Chyba już tu jeździłeś. <laughs>
Chyba tu byłem, no. Zmienię sobie na jedyneczkę. Jedziemy cały czas prosto. Tędy będziemy zjeżdżać tutaj. Jedziemy sobie tamtędy na górę. Daj sobie bliżej tak troszkę pra-, prawej strony. I tam w lewo łukiem do góry będziemy sobie łagodnym łukiem podjeżdżać. Rób sobie szeroko, nie zacieśniaj, szeroko sobie tam rób. Szerzej, szerzej, szerzej. Odpuść, tak jest. Przy podjeździe bardziej koła proste, na górze sobie ewentualnie dokręcisz. Teraz będzie trzeba. No. No i dobra. I tam w lewo jest nasz zjazd. Czyli w prawo byś musiał sobie tam tyłem zaparkować i ustawić sobie auto na wprost do tego zjazdu, nie? Znaczy tam jest dużo miejsca, że tam nie ma drzew, tak możemy głęboko tam sobie wjechać.
Okej, tam cofnąć, tak?
Tak jest, tak jest.
Jedź na biegu, nie na półsprzęgle. O, widzisz. Najpierw sobie ustaw, najpierw sobie ustaw, a później się zatrzymaj i sobie omówimy. No i dobra. Widzisz, po czym będziemy jechać mniej więcej? Tak troszkę? Coś tam widzisz? Dobra.
Spadniemy gdzieś tam.
Spadniemy. Na cztery łapy najlepiej. No dobra, ja już Ci opowiadam.